Serdecznie, jak już tu jesteście, zostawcie coś po sobie po ukończeniu naszego questa z tutaj naszym mistrzem alchemii i no najlepszym kupcem od tego typu rzeczy. Robimy sobie następny quest. Smutna historia braci Grossbart. I my sobie go zrobimy, owszem, tylko najpierw co będę chciał, to kochani, chcę się udać do jakiegoś płatnerza, do jakiegoś kowala, sprzedać te rzeczy, które mam. Po prostu mamy za duże przeciążenie i trzeba z tym zrobić porządek.
Moja mała Norgon ma jutro urodziny, a ja nie wiem co jej.
Jesteś obcy. Wasz swe.
Co to ma być?
Zdobienia growe.
A więc wróciłeś.
Chętnie.
To nie ma się nad czym zastanawiać. To jest po prostu pyk, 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 pyk i pyk. I zostawiliśmy go z jednym tutaj naszym dolarem, orenem, denarem, już tam jak zwał, tak zwał. Patrzcie, 100 pojemności, ale też mamy 100, więc nie zaskoczy nas. Pancerz z Undvik. Fajny pancerz, ale ciężki. Nie ma co się oszukiwać, jest ciężki. Naprawimy sobie to wszystko. Dobrze, kochani, no. Cel został osiągnięty mojej wyprawy tu. Mamy 60 wolnego udźwigu, więc to jest wystarczająco. Przynajmniej na 2-3 zadania, sądzę, z łupami. Dobrze, musimy się teraz teleportować do groty. Tak. I tutaj oni będą prawdopodobnie, tak?
Znowu się spotykamy. To jak? Zmieniłeś zdanie? Zapolujemy razem na braci Grossbart? Dla ciebie to będzie łatwy grosz.
Zgoda, możemy ich poszukać razem.
Świetnie. W takim razie chodźmy. Trafiłem na ich ślad, powinni być niedaleko.
Prowadź!
O, z białego tam niedźwiedzia chyba, czy wilka, teraz nie dopatrzyłem. Patrzcie, są. I mają te żółte kapelusze.
Podoba mi się, jak giniesz. Nieźle nam poszło. Może przez jakiś czas popracujemy razem. Wydaje mi się, że masz talent do tej roboty.
Raz wystarczy. Bywaj.
Krótko. I co, to jest ten cały quest? Aha. No kochani, jestem zaskoczony. Myślałem, że to jest bardziej skomplikowane zadanie, ale jak widzicie, no to była po prostu prosta akcja. Trzeba było wpaść, zakończyć ich żywot i wyjść. Tu nie ma większej logiki. Sprawdźmy sobie po prostu, co tutaj będzie kolejne w naszym zadaniu. Naszym zadaniem znaczy. Tak naprawdę widzicie, my zrobiliśmy większość tych już rzeczy na Skellige. Teraz zostały nam właśnie albo stare, które ciągnęliśmy i są na Skellige do dokończenia, albo wyścigi i pięści. To jest dosyć ciekawe, no bo po tym już nie ma nic więcej i idziemy do Kaer Morhen. Ale zobaczymy sobie najpierw to. Aha, to musimy przywieźć do tego, do Wrońców, więc jeszcze tego nie zrobimy. Ale po nitce do kłębka na przykład to mnie ciekawi. No, Geralt. <laughs> Okej. Patrzcie.
Ryby rybami, ale nie ma to jak porządny barani kotlet. Naprzód!
Musimy odszukać Hammonda.
Czego chcesz?
Szukam Hammonda.
A po co?
Interesy.
O tej porze zwykle modli się w kapliczce na wzgórzu. Jak chcesz kupić niewolników, to musisz poczekać, aż skończy.
Modli się. Z tego, co mi o nim mówili, nie wynikało, że jest bogobojny.
Wszyscy, którzy go znają, wiedzą o tym.
Kolejny szpice. Wiecie, co robić.
Okej.
Taki łeb olbrzyma nad kominkiem.
Jak widzicie, musimy sobie tutaj ogarnąć tych piratów. Mamy szybką podróż tu już odblokowaną. Chyba ostatni mi został. Tak. Z łuku cwaniaczek. Szczerze, no nie chce mi się nawet trochę po nich brać tych rzeczy. Tutaj widziałem, że jest jakoś tam trochę skarbów. Powiedzmy sobie. I tyle.
Okej, ta kapliczka nie jest wcale tutaj. Ona jest kawałek stąd. Mhm. Nie, płotki nie będę potrzebował. Sobie podbiegnę pod to. Przynajmniej tak myślę. Damy radę to zrobić? Chyba nie. Może jakoś to zbugujemy, ale nie, ojeju, ojeju. Dobra. Dobra, jest dobrze. Tam jest ta kapliczka.
Zły pomysł.
Bandyci. I tyle. Czy tu jest wejście na tą górę? Wątpię. Ale czy spróbuję? Spróbuję. Cienko to widzę, ale ją chyba da radę tutaj obejść. Jakaś chimera.
Bogowie morza, nigdy nie skąpiłem wam darów. Dajcie mi kolejne zwycięstwo, bym mógł wam złożyć jeszcze jedną ofiarę z łupów.
Nie przeszkadzaj sobie.
Czego, kurwa?
<laughs>
Szukam Bertrama Taulera.
A coś ty, kurwa, za jeden?
Znajomy jednej twojej znajomej. Szukam Taulera i myślę, że możemy się jakoś dogadać.
Komuś w Novigradzie nie w smak nasze interesy? Pierdolone gildie. Kurwa, na co czekacie? Zajebać go!
Okej. Poważnie.
Zdeptać, rozerwać! Dawać go wespół!
Wszyscy.
Patrzcie, fajne, dużo skarbów. Bardzo dużo fajnych skarbów i... No łupy, łupy, po prostu właśnie łupy. I teraz musimy się spotkać z Lambertem w karczmie nigdzie. Która nie jest dosyć daleko. O!
Ale jesteś paskudny.
Dobrze. Tak sporadycznie te łupy bierzemy. Dobrze, musimy się spotkać z Lambertem w karczmie nigdzie. I to będzie w sumie już dokończenie tego questa. Aha, ta karczma jest w naszych Wrońcach, w Velen. Jak teraz dobrze mówię. Co nie? No, w Novigradzie nawet. Więc kochani, <clears throat> uznajmy to, że to jest misja wykonana, bo tak naprawdę to jest tylko już odbiór nagrody, odbiór doświadczenia, więc zostawiamy sobie to. Tak samo paterskie narzędzia, kowalskie, przepraszam. Czarna perła. To jest teraz coś, co możemy wykonać z marszu. To będzie lepiej tutaj, zdecydowanie. Chociaż z tej wioski też mnie korci. Ale stąd będzie chyba lepiej.
To nie jest zwyczajna mgła.
Okej. Ile mgły?
Tu się roi od upiorów, więc no wiecie, co chcę zrobić pewnie. Olej przeciwko upiorom.
Prawie mu się udało schronić. Prawie.
Okej. To jest chatka.
Hej, jest tam kto?
Dobra, o.
Jak się tu dostałeś?
Przypłynąłem, jak to na wyspę. Skąd się tu wzięły te wszystkie upiory? Ostatni raz widziałem coś takiego pod Vergen. Jak...
Znikąd! Znikąd właśnie! Latarnia nagle zgasła i wiatr nagle ustał. Od tego wszystko się zaczęło. Wróciłem tu po olej. Wychodzę przed dom, patrzę, mgła się unosi. A we mgle sylwetki. I na mnie idą. Wpadam do środka, zasuwam skobel i słyszę, jakby ktoś szeptał moje imię. Mikial! Mikial! Wyglądam. Upiór. Większy niż reszta. I takie zimno od niego biło, że aż szyby zaszły szronem.
Okej.
Mogę spróbować ci pomóc, ale najpierw dwa pytania.
Może być ich i 100, bylebyś mnie stąd wyciągnął.
Te duchy nie pojawiły się bez powodu. Coś je na tę wyspę zwabiło. Jakieś pomysły?
Nie mam pojęcia. Tu przecież nic nie ma. Latarnia, moja chata, a poza tym gołe skały. Nawet utopcy wiedzą, że na Eldbergu nie mają czego szukać.
Ten upiór. Powiedz mi o nim coś więcej.
On był jakby bardziej rozumny niż reszta. Jakby wiedział. Wszystko wiedział. Niezbyt to wam chyba pomoże, co? Wybaczcie, ale widziałem go tylko raz. Potem gdzieś zniknął.
Dziwne to wszystko. Muszę się rozejrzeć.
To weźcie klucz do latarni, jakbyście chcieli i tam rzucić okiem. Albo się przed czym schronić.
Widzicie, upiór z Eldbergu. Tak naprawdę tutaj mamy i zlecenie również, które tak naprawdę może się wykonywać podczas drogi w kierunku tej czarnej perły, więc zobaczymy po prostu, co to będzie. Tutaj sporo tych upiorów, tak jak mówiłem.
Rana na plecach. Uciekał.
Tutaj kolejna chatka, tak? Czy nie? Nie, po prostu ruiny mostu. Można by to w ten sposób nazwać. A jednak da się tu przejść. Myślałem, że nie. O, jacyś bandyci. Piraci, dokładniej mówiąc. Sporo ich jest. Ale raczej to nie będzie żadnym wyzwaniem. Czyli jak widzicie, w tym miejscu mamy trochę rzeczy. Mamy i skarb, mamy i zlecenie, i zadanie poboczne. <clears throat> Dobrze będzie sobie to po prostu za jednym razem wszystko zrobić, żeby nie musieć tu wracać pojedynczo, no bo to by było bez sensu. A wiadomo, wiedźmiński czas to jest dosyć kosztowny czas.
Hej, hej, panie Wiedźmin! Dobrze, że jesteś. No to jak? Pomożesz staremu Midasowi zdobyć czarną perłę dla żony? Wolałbym to już mieć za sobą. Strzyka mnie w kościach od tej wilgoci.
Chodźmy, tylko przygotuj się, że jeszcze ci w kościach postrzyka. W suchym miejscu perły raczej nie znajdziemy.
A no nie, ale nie takie rzeczy na wojnie przeżyłem. Pod Rozrogiem walczyliśmy po pas w bagnie i... A co będę gadał? Młodzieży historia nie interesuje. Chodź, łowisko jest niedaleko.
A więc prowadź, Midasie.
Żwawo maszerujesz jak na swój wiek.
A żebyś mnie za młodu widział. Jednego dnia... To tu mówią, że jak zejść pod wodę, to zaraz widać małże. Problem w tym, że tylko niektóre skrywają perły, a czarne są już prawdziwą rzadkością. No, ale jak dość długo poszukasz, to w końcu jakąś znajdziesz.
Aha, to ja mam nurkować.
No, bo widzisz, całe życie w piechocie służyłem, więc za morzem nie przepadam, a i płuca już nie te, co kiedyś. Także, no tak.
Cóż, klient nasz pan.
A pana troje? Tylko ci ze To
Tutaj raczej będę musiał się jeszcze wynurzyć. I oczywiście, żeby było śmiesznie, już widzę tam syreny pływające. <clears throat> Chyba to widzę. Chociaż mogę się mylić. Perła. Zwykła, potrzebujemy czarnej. Myślałem, że ona jest właśnie tu. No nic, trzeba po prostu sprawdzić kilka tych miejsc. O, mamy. Jestem ciekaw, ile tych pereł tak naprawdę... Znaczy nie ile tych pereł, tylko ile te perły kosztują. Bo no, możliwe, że za nie coś dostaniemy. Troszeczkę trzeba było od brzegu odpłynąć. <clears throat> Dziobnie mnie. A tam utopcy są. Patrzcie, atakują tego Midasa, widzę. On przeżyje, chłop? Nie wygląda dobrze. Ratowaliśmy go.
niech moc wiecznego ognia.
Zaraza. Musiałem je zwabić tym całym pluskaniem. Wszystko w porządku?
Drasnęły mnie tu i tam, ale jak pod soden się wylizałem, to i to wytrzymam. Jak tam? Udało się?
Czarna perła, tak jak chciałeś.
Piękna i wyjątkowa, niczym moja Leta. No, jak to mawiał konetabl Natalis, zasłużyłeś na medal. Albo nawet tydzień przepustki w Zantuzie.
Zadowolę się pieniędzmi.
A tak, właśnie, słuchaj, głupia sprawa. Nie wziąłem ze sobą złota.
Rozsądnie.
Prawda? Niebezpieczne teraz gościńce. Nie to, co kiedyś. Spotkajmy się w Novigradzie. Wtedy ci zapłacę co do grosza. Słowo piechura.
<clears throat> Czyli tak jak widzicie, kochani, dużo questów, które się rozpoczęły w Novigradzie, w Velen i w Wrońcach, zmusiły nas do przyjścia do Skellige, a jakie wykonaliśmy na Skellige, zmuszają nas do powrotu. Na ten moment serdecznie Wam dziękuję, że jesteście. Zostawcie coś po sobie, stay tuned z kanałem, a w następnym odcinku będziemy robić zlecenie, które się znajduje tutaj w pobliżu. Yo!